Liście laurowe. Totalnie to jest krzew laurowy.
No.
No jest tu tak filmowo, bajecznie, tak jak w takiej krainie jakiejś.
No i co, schodzi się w dół. Takie zadbane są te szlaki, widać, że dbają o nie.
Totalnie bajkowo. Tylko trzeba pamiętać, żeby się dobrze tutaj ubrać. Tak, ktoś idzie za nami. Trochę mi raźniej teraz, że nie jesteśmy jedynymi szaleńcami.
Końca nie widać na razie. No tu mamy taki odcinek, gdzie jest dużo, dużo schodków. Jeszcze nie wiemy ile, ale wygląda sporo. Końca nie widać.
Cały czas towarzyszy nam szum wody, śpiew ptaków. Jest to naprawdę bardzo relaksujące. Tak się chodzi <laughs> lewadami. Tutaj na filmach pewnie w zależności od pory roku widzieliśmy, że tutaj jest wodospad, pod którym się przechodzi. Widocznie jeszcze nie jest tak wilgotno. Ale teraz patrzcie na to. Obłęd. Po prostu obłęd.